Przez wiele lat w Polsce istniało stwierdzenie, że obcokrajowcy, przede wszystkim obywatele Ukrainy, przyjeżdżają do naszego kraju i pracują na stanowiskach niższych niż na ojczyźnie.
Mhm. Mhm.
Sytuacja jednak się zmienia. Dzisiaj mówimy o obcokrajowcach, którzy, przede wszystkim obywatele Ukrainy, którzy przyjechali do Polski i pracują na stanowiskach menedżerskich, na stanowiskach kierowniczych.
Mhm.
Moim i Państwa gościem jest ekspert Marcin Kołodziejczyk, dyrektor międzynarodowej rekrutacji grupy EWL. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Marcinie, czy uda się nam dzisiaj właśnie zburzyć ten stereotyp, że obcokrajowcy pracują w Polsce na stanowiskach niższych niż na ojczyźnie?
No na pewno będziemy burzyć stereotyp i mamy na to dowody w postaci danych, o których możemy dzisiaj porozmawiać. To jest tak, możemy spojrzeć na ilość wydawanych zezwoleń na pracę dla cudzoziemców. Zezwolenia te wydają wojewodowie w poszczególnych województwach. No i patrząc na ilości i na stanowiska, na jakie te zezwolenia są wydawane, możemy jasno stwierdzić, że rok do roku, czyli między 2018 a 2019 rokiem, wzrost zatrudnień na stanowiska menedżerskie i wysokospecjalistyczne wynosi około 50%.
Wzrost.
Tak, mówimy o wzroście, dokładnie tak.
Ale jednak z tego, co pamiętam, bo też widziałem te liczby, z tego, co pamiętam, to ta liczba 400 zezwoleń w ciągu pierwszego półrocza, czyli mniej więcej około 1000 możemy się spodziewać, tak myślę, tak?
Mhm. Mhm.
W ciągu, w skali roku.
Mhm.
Czy to jest wysoki wskaźnik, czy jednak to jest niski wskaźnik?
Jakby 400 zezwoleń na stanowiska wysoko kierownicze, dyrektorskie i w urzędach państwowych faktycznie w obliczu całej jakby masy zatrudnienia pracowników z zagranicy może nie robić wysokiego wrażenia, natomiast warto zwrócić też uwagę na inne cyfry w tym zestawieniu i możemy zwrócić uwagę na kilkanaście tysięcy zezwoleń wydanych dla stanowisk specjalistycznych. To są pracownicy biurowi, przedstawiciele handlowi, specjaliści marketingu, PR-u, specjaliści w sektorze usług, pracownicy jakby korporacji, bankowości itd., itd. Więc to są osoby o wysokich kwalifikacjach, też z dużą perspektywą na awans i rozwój swojej kariery. No i do tego warto podkreślić Bodajże około 1500 zezwoleń wydanych tylko i wyłącznie dla pracowników sfery IT, czyli tego sektora wysokich technologii, wysoko kwalifikowanego, takiego bardzo mocno rozwojowego, który ma wpływ na rozwój naszej gospodarki, więc jeżeli byśmy to zsumowali, no to wychodzi nam kilkanaście tysięcy zatrudnień w 6 miesiącach 2019 roku dla stanowisk takich, można powiedzieć, wysoko kwalifikowanych.
I bardzo perspektywistycznych.
No zdecydowanie tak, jak najbardziej. Także tutaj w przypadku tych zezwoleń, tych stanowisk na pewno nie możemy mówić o tym, że ci pracownicy pracują poniżej kwalifikacji, czy wykonują pracę jakoś odbiegającą od tej, którą wykonywali u siebie w ojczyźnie.
No właśnie, dlaczego ukraińscy menadżerowie zaczęli wygrywać batalię o awans z polskimi kolegami?
No, podałbym kilka przyczyn. Pierwsza, taka jakby najbardziej podstawowa, jest taka, że jakby na polskim rynku pracy notujemy rekordowo niskie bezrobocie. W wielu różnych obszarach pracodawcy zmagają się z brakiem rąk do pracy i to na stanowiskach od stanowisk najbardziej podstawowych po te stanowiska najwyższego szczebla. No i w związku z tym, że ta luka na rynku występuje, więc jakby zatrudniają. Często pracodawca po prostu stoi przed wyborem takim, że no jakby jeżeli jest kandydat, który w jakikolwiek sposób odpowiada potrzebom, no to się go zatrudnia. No więc to jest taka jakby powiedzmy banalne wytłumaczenie pierwsze. Druga przyczyna jest taka, że szczególnie w niektórych sektorach naszej gospodarki, takich technologicznych, gdzie mówimy o kompetencjach technicznych, właśnie informatycznych, programistycznych itd., itd., Ukraina może pochwalić się bardzo dobrymi specjalistami, bo mało kto wie, że ukraińscy programiści na przykład cieszą się bardzo wysoką renomą na całym świecie i to są wysokiej klasy specjaliści, więc to oni jakby nie są powiedzmy brani w drugiej kolejności, a wręcz są bardzo jakby pożądani przez polskich pracodawców. No i punkt trzeci, czy trzecia przyczyna, no to jest, mamy rosnącą na polskim rynku grupę przedsiębiorstw, które swój produkt czy swoją usługę adresują do Ukraińców albo do rosyjskojęzycznych migrantów, bo tutaj możemy też zaliczyć obywateli Mołdawii, Gruzji, Rosji, Białorusi, których coraz też więcej przybywa na polskim rynku. No i ponieważ te firmy czy na co dzień jakby współpracują na przykład z Ukrainą, prowadzą wymianę handlową, czy też prowadzą tutaj sprzedaż swoich usług na rynku lokalnym, no to znajomość tych realiów, znajomość języka jest często warunkiem koniecznym. I mówimy tutaj na przykład o usługach bankowych adresowanych do cudzoziemców, o przekazach pieniężnych, o firmach ubezpieczeniowych, o różnego rodzaju call center, różnego rodzaju infoliniach. Możemy również mówić chociażby o agencjach pracy, takich jak EWL, gdzie ponad 1/3 wszystkich menedżerów co więcej na bardzo wysokich szczeblach zarządzania to Ukraińcy. Podobnie jak ponad 50% specjalistów zatrudnionych w naszej firmie to również Ukraińcy, Białorusini, jakby osoby pochodzące właśnie z państw rosyjskojęzycznych. No i to wynika ze specyfiki, że jest nam, czy takim firmom po prostu zdecydowanie lepiej, wygodniej zatrudnić menadżera z Ukrainy, ponieważ on zna te realia, zna język, ma kontakty odpowiednie, no i jest to po prostu z punktu widzenia biznesowego bardziej użyteczne.
Dodam tylko, że według badania przeprowadzonego przez EWL wspólnie z Uniwersytetem Warszawskim, Studium Europy Wschodniej, Uniwersytetu Warszawskiego, połowa pracowników z Ukrainy zatrudnionych w Polsce pracuje na stanowiskach, na których ma odpowiednie doświadczenia, więc co jest też bardzo dobrym sygnałem oraz ponad połowa też pracowników pracuje na stanowiskach, które jest wyższe albo takie same jak ich poprzednie stanowisko na Ukrainie, co też jest bardzo ważną liczbą, jeżeli tutaj mówimy dzisiaj o stanowiskach kierowniczych, jeżeli mówimy o perspektywie wzrostu kariery i rozwoju kariery cudzoziemców w Polsce.
No, ja zdecydowanie się z tym zgadzam, potwierdzam. Co więcej, jakby z własnej praktyki, z własnej obserwacji, z obserwacji naszych klientów oraz z badań, które też prowadzimy, wynika to, że bardzo wielu migrantów z Ukrainy na przykład rozwija swoją karierę w Polsce i bardzo często jest ta ścieżka kariery też, nawet jeżeli ona zaczyna się od stanowiska na przykład poniżej pewnych kwalifikacji w Polsce, ona nabiera rozpędu wraz z doświadczeniem w Polsce i z rozwojem kompetencji językowych. Czyli często możemy, podam przykład ze sfery produkcji. Zdarza się często, że przyjeżdżają do nas osoby, które zaczynają pracę jako pracownik produkcji, pomimo tego, że na przykład mają wyższe wykształcenie albo wykonywały pracę na wyższym stanowisku, na przykład w Ukrainie, po czym po 3 miesiącach, po pół roku, po roku nabywają doświadczenia w danej firmie, w której pracują, Uczą się języka i na przykład awansują na stanowiska team lidera, brygadzisty, mistrza zmianowego i tak dalej, czy są przesuwane jakby do działów specjalistycznych w danej fabryce czy w magazynie, więc to jest jak najbardziej naturalna ścieżka, która występuje nie tylko w sferze powiedzmy usług biznesowych, czy takiej pracy stricte, nazwijmy to biurowej, ale także ma odzwierciedlenie w przemyśle, czy logistyce, czy tam, gdzie jakby z początku mówimy o tej pracy fizycznej.
Otóż burzymy stereotypy. Ukraińcy przyjeżdżają już do pracy do Polski, w ogóle obcokrajowcy przyjeżdżają do pracy do Polski, przechodzą rozwój zawodowy, awansują, lądują na stanowiskach wyższych niż na ojczyźnie, w własnym kraju. Potwierdzają to badania socjologiczne, potwierdzają to statystyki rządowe, no i potwierdzają to eksperci. A moim Państwa gościem był dzisiaj Marcin Kołodziejczyk, dyrektor rekrutacji międzynarodowej grupy EWL.
Dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.